Oglądajcie odcinek uważnie, bo możecie w nim zgarnąć skinka. Siemano, jestem Bercikz, dzisiaj jesteśmy standardowo na C S G O Skinsie. Pamiętajcie, że klikacie w zielony plusik, wpisujecie kod Bercikz, dostajecie dziesięć procent do wpłaty, dwa złote i dziesięć groszy na start oraz przy wpłacie skinami dostajecie prezent do każdej wpłaty skinami i dodatkowe jeszcze dziesięć procent bonusu i przy każdej wpłacie za minimum dychę bierzecie udział, możecie zgarnąć któregoś z tych pięciu skinków, a za dyszkę możecie zgarnąć, ej, za dyszkę wszystkie, a za osiem czterdzieści Nightmarek, Nightwish i M K Player dwa za sto czterdzieści ziko. Jak coś spadnie, to dorzucę wam coś jeszcze. Za dużo osób nie próbowało, więc szanse są, myślę, duże. A my dzisiaj przetestujemy sobie nową skrzynkę Gummy Bear, Gummy Bear Case i zobaczymy. Otworzymy sobie parę tych skrzyneczek, mamy tysiaczka na start i zobaczymy, co z tego będzie. Skinki ładne tu są, takie naprawdę przyjemne skinki do grania. Puśćmy sobie po dwie. siedemdziesiąt pięć ziko, takie otwarcie dwóch skrzyneczek. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Potem zrobimy jakąś bitewkę. Myślę, że na szerdzie, na buściku je zrobimy. Oj, tu mega słabo. Zobaczymy po prostu, co będzie dawał nam ten, ten misiek. Tutaj te P dziewięćdziesiąt w dobrym stanie fajnie kosztuje, ale tu nie jest dobry stan. Na razie te otwarcie trochę tak w plecy. A tutaj Jawbreakers, tu zależy sporo od stanu tego Jawbreakera. Field tested. No powiem wam, tak przy normalnym otwieraniu nie daje za dobrze. Kałaszek, jaki tu jest stan tego kałaszka? Zobaczmy, Factory New i Field Tested, a to jest dalej otwarcie na minus. Bo powiem wam, coś słabo, tutaj w ogóle dwie C Z-y będą, czyli mega słaby drop, myślę. No dokładnie osiem ziko tylko z tego otwarcia. No powiem wam, nie jest kolorowo. I co my tu mamy? dwadzieścia dwa ziko, ej, tragedia, tragedia. I mamy siedemset osiemdziesiąt. Nie wygląda to dobrze, ale spróbujmy ją zrobić na szerdziku. Zrobimy tak, łącznie dziesięć skrzynek, pięć bez boosta, pięć na booście. Zrobimy to na szerdzie na trzy osoby i zobaczymy, co tak naprawdę tej skrzynki leci. To jest fajny sposób na sprawdzenie sobie tych skrzyneczek w taki sposób. Rzucimy bota Rosso, bota Emily. I zobaczmy, zobaczmy. trzydzieści siedem kosztuje normalna skrzyneczka i zobaczymy, co z tego leci. Tu jest Snack Attack, tu jest no, jako tako lepiej. Zobaczmy na buściku siedemdziesiąt pięć ziko jedno otwarcie. Co my tu mamy? O, i tutaj Snack Attack za dwie stówki, P dziewięćdziesiąt za sto pięćdziesiąt, więc tu dało naprawdę przyjemnie. Tutaj wpada nam jeszcze emeczka i te dwie emeczki, czyli w sumie to otwarcie było spoko. Kolejny buścik Sugar Rush na prawo za dwieście pięćdziesiąt. No, na buściku teraz się postarała, widzę. Zobaczmy, jak teraz skaucik z StatTraku za pięćdziesiąt pięć ziko. No, tu buścik daje Neon Riderka za dwie stówki.
No, coś tu, coś tu się dzieje, widzę. Tu jeszcze A U K. M P dziewięć za sześć dyszek. Kolejny buścik. No teraz chyba nie popisał się za bardzo ten buścik. Zobaczmy dalej. Jeszcze dwie skrzynki. Ok, i ostatnia na buściku. I co z tego wyleci? Wpada, jak wpadnie coś jeszcze fajnego. Za dziewięć dych. W miarę na zero to wyszło. Spróbujmy jeszcze raz te Gummy Beary. Zróbmy tak, trzy normalne i trzy na buście. Znowu zrobimy sharda, ale jeden na jeden. Jakby wyleciał tutaj jeden taki dobry dropik, no to może naprawdę fajnie to rzucić. Zobaczmy, co tu wleci. Pierwsza skrzynka, normalne skrzyneczki najpierw za trzydzieści siedem ziko. Pierwsza tak nie za dobrze. Druga chyba też słabiutko. Chociaż przynajmniej dobry stan tej Z Z-ki, więc nie tracimy aż tak dużo. Tutaj Jawbreaker wlatuje. Field Tested, tylko te P dwa tysiące gorsze. I zobaczmy, te na buściku są ważniejsze. Wpada Neon Rider u mnie za aj, pięć dyszek tylko. Minimal Wear, szkoda, że nie Factory New. Fever Dreamka i M P dziewięć, tylko M P dziewięć znowu w słabym stanie. I ostatni Gummy Bear. Co nam tu daje? Nie za dobrze. Nie za dobrze wam powiem. Hmm. No, a na też jest za droga. Spróbujmy zrobić... No, na dziesięć nas niestety nie stać. Zróbmy osiem, znowu na szerdzie, ale na cztery osoby. I tak sobie ją przetestujemy, bo to nam pozwala na otwarcie sporej ilości tych skrzynek, no bo tu każdy otwiera tak naprawdę jedno otwarcie, są cztery otwarcia. I tu jeszcze ktoś do nas wbija i zobaczmy. No sześć stówek taka bitewka, no musi się tu naprawdę sporo tego nabić, żeby to było do przodu. No tutaj Neon Rider w Factory New przynajmniej wlatuje. Druga skrzynka, no tu już jest słabiutko. No ten umpik przynajmniej za sto dwadzieścia wleciał. Kolejna skrzynka. Oj, tu jest naprawdę słabo. No na kostkę są naprawdę małe szanse, znaczy kostkę na tym złoty item. Oj, tutaj same C Z-y prawie. Nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. O tutaj. No, Kotako. Neon Rider wlatuje za pięć dyszek. Dwie ostatnie Gummy Bear Case'y. No, ale powiem wam, nie postarała się za bardzo. No, połowa, połowę zabrało niestety. Zróbmy sobie jeszcze jedną bitewkę, albo zróbmy tak. Rzućmy sobie dwie skrzyneczki na underdogu na trzy osoby po prostu.
Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Wrzućmy bota Rosso. No i wbił przeciwnik, siedemdziesiąt pięć ziko. Mam nadzieję, że my nie dostaniemy nic. Tu chyba trafiamy średnio, bo te P dwa tysiące nie jest takie drogie. Jeszcze jakby na środek coś rzuciło, a nam nie dało, to będzie super. Ma chyba lepszy stan. Oczywiście i zgarniamy tą bitewkę. Bardzo fajna bitewka. No, tutaj w tym momencie ten Gummy Bear się fajnie pokazał. I spróbujemy ostatnią próbę tych Gummy Bearów na szerdzie. <laughs> Mamy cztery Gummy Beary na szerdzie, a zrobimy to jeden na jeden, licząc na jeden po prostu mocny przedmiot. I zobaczymy, co nam tu wypadnie. Rzućmy sobie Adriana. Adriana nie używamy za często. Zobaczmy. Tylko cztery sztuki, więc najlepiej jakby tu naprawdę coś walnęło mocnego. Druga skrzynka, no emeczka tylko, za stóweczkę przynajmniej. Trzecia skrzyneczka daje... Co to jest za skar? Aj, myślę, że to jest jakiś... Nie widziałem go nigdy, tak szczerze. I jakby P dziewięćdziesiąt w dobrym stanie? No... No powiedzmy, no coś tam dało, nie dało jakoś super. A dzisiaj to by było tak na tyle. Taki krótki, szybki odcinek ze sprawdzenia nowej skrzyneczki. Szczerze nie wiem, jaką ocenić. Potrafi rzucić naprawdę fajne skinki. Ale jest... Albo czekajcie. Zrobimy jeszcze jedną rzecz. Rzucimy tego Gummy Beara znowu. Ale... Też na szerdzie oczywiście. <laughs> Ale wrzucimy go bez, bez boosta. Zobaczmy, jak zwykły daje. Sześć skrzynek wrzucimy i zobaczymy, czy zwykły, bo przy normalnym otwieraniu nie chciał nam za bardzo rzucić. Zwykły kosztuje trzydzieści siedem ziko. I tu może być ciekawie. No tylko jeden skin tu do przodu poszedł. Druga skrzyneczka. Też tak średnio. Patrzmy dalej. Dwa snack ataki. Ten pośrodku chyba fajny. Jest fajny, bo to jest minimal wear za sto czterdzieści. Trzecia skrzynka, kałaszek i M P dziewięć, no w słabych stanach niestety. Dwie ostatnie skrzynki, wlatuje A U K i fajny kałaszek, fajna M P dziewięć. I ostatnia skrzynka, czy nas jakoś zaskakuje? No nie, i daje no lekko do przodu, więc nie jest zła ta skrzynka. Czasem daje. Nie wiem, co bym nie powiedział. Przyjemna skrzynka, żeby ją dorzucić do bitwy. Na Jest-, Jestera też nie ma drugiego, a tu są naprawdę ładne skinki w środku. Naprawdę bym, bym otwierał i myślę, że będę wrzucał takich bitewek. Jak póki będzie, to będę z niej korzystał. A dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, pamiętajcie o kodzie Bercikz tutaj w zielony plusik. Możecie zgarnąć dziesięć procent, dwa złote dziesięć groszy na start i któregoś z tych skinków przy wpłacie. Trzymajcie się, na razie i piona.